W ostatnich dniach dowiedziałem, że ten hajs nic nie jest wart, mimo że jestem milionerem, to niestety nie mogłem dostać żadnego lepszego traktowania w szpitalach. Nie, żartowałem oczywiście, po pierwsze milionerem nie jestem, a po drugie źle nie było. Wybitnie też nie było, ale źle też nie było, no bo niestety rękę sobie złamałem podczas walki. Nie wiem, czy wtedy, kiedy overhandy uderzałem, bo tam parę razy go w plecy uderzyłem, czy kiedy uderzałem sierpami, ale ta ręka podczas walki mnie bolała. Wiedziałem, że coś jest nie tak, ale nie sądziłem, że aż złamanie niestety. Ach. Że mi się przytyło po walce? Nie, raczej nie. Wydaje mi się, że nie. Po prostu nieogarnięty jestem, mam brodę kurwa napuchniętą. No i też może delikatnie twarz jeszcze nabrzmiała jest po ciosach. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. No. W ogóle witam wszystkich serdecznie. Zostawcie łapkę w górę. O kurwa, statystyki wyłączyłem. Jak ja to wyłączyłem? Bo to takie statystyki live'a. Kurwa, nie wiem, jak ja to zrobiłem. Chuj w to. Wyjebane. Poczekam, aż się trochę osób zbierze, pogadamy sobie. Pooglądamy YouTube'a. No generalnie zwykłe live'y będą tak jak zawsze, z tą małą różnicą delikatną, że w gierki grać nie będziemy, więc live'y będą krótsze. No bo niestety lewą ręką to ja sobie kurwa nie pogram. No i no. Czy chory jestem, że tak mówię? Nie, no ja mogę powiedzieć, co mi było, to na szybko można powiedzieć wszystko, nie? To nie jest problem. FIFA na padzie? Tak, kurwa, lewą ręką. Walkę przeanalizuj z nami. Walki to nie ma co analizować, tak szczerze, bo no tam nie ma czego analizować. Mogę tylko powiedzieć od siebie tyle, jeżeli chodzi o takie szybkie przemyślenia względem tego, co się wydarzyło tam tydzień temu. Już ponad tydzień temu.
O kurwa!
Jowka przesyła 9 zł i 70 groszy. Dużo zdrówka.
A dziękuję bardzo, dzięki serdeczne, dzięki. Taka tylko jedna rzecz, o której mogę w sumie wspomnieć, to uważam, że pierwszej rundy nawet nie ma co wspominać, bo ona została totalnie zjebana i nawet się nie ma co rozwodzić nad tym, że nie zawalczyłem tak jak trzeba, zawalczyłem tragicznie wtedy. To pierwsze kolano ustawiło walkę, jakby kręciło mi się w głowie przez następną minutę i średnio wiedziałem, co się wokół mnie dzieje. Po prostu to było przeczekanie na przetrwanie, ale też uważam, że ta pierwsza runda mnie dużo nauczyła paradoksalnie.
Ale tak jak mówię, o niej jakoś się bardzo rozwodzić nie trzeba, bo jedyne, co można powiedzieć, to zjebałem, jedno wielkie zjebałem. Ale uważam, że pierwsza runda nie była wcale największym błędem, bo powiedzmy, że takie rzeczy się zdarzają. Jesteś w stanie popełnić błąd, dostać kolano, po którym jesteś ledwo żywy. Okej. Ale wydaje mi się, że dużo większym błędem było to, w jaki sposób zawalczyłem w drugiej czy w trzeciej rundzie. A mówiąc w jaki sposób, mam na myśli to, że nie zawalczyłem na 100%, tylko oszczędzałem siły. Nie wiem dlaczego, nie wiem po co. Miałem sporo więcej tlenu niż go zużyłem i gdybym w 100% się rzucił i próbował szukać jakiegoś knockdownu, to może by mi się udało.
Justa przesyła 9 zł i 70 groszy.
Więc to był największy błąd. Taki brak mądrości z oktagonowej.
Tylko 10 zł, bo jestem przed wypłatą, ale dobrze cię widzieć w końcu. Mam nadzieję, że szybko się pozrastasz.
Dzięki, Justa.
Pozdrawiam.
Też mam taką nadzieję, bo niestety z jedną ręką mi się chujowo żyje. Jest to uciążliwe. <laughs> Psychicznie po przegranej? No ale ja psychicznie nie byłem jakoś załamany. W sensie... Kurwa, bo patrzcie. Jakby to ująć. Niezależnie od tego, czy jesteś freak fighterem, czy jesteś zawodowcem, walkę zawsze przegrasz. Nie ma osób, których walki nie przegrywają. No chyba że mamy do czynienia z topowymi światowymi bokserami typu nasi obecni mistrzowie świata wagi ciężkiej na przykład, nie? Więc jakby przegrana jest wpisana w życie i ja sobie zdawałem z tego sprawę, że mogę przegrać. No to jak najbardziej. Nie sądziłem, że jestem gorszy, ale uważałem, że mogę przegrać, więc jakby przegrana mnie nie zabolała. Bardziej zabolało mnie to, że pokazałem się w zły sposób w pierwszej rundzie totalnie, nie w taki, w jaki bym chciał, ale nie było to coś, nad czym bym się jakoś mega dużo zastanawiał.
Kamil przesyła 2 zł i 91 groszy.
Parę razy mi to przez myśl przeszło i tyle.
Zajebiście się oglądało na żywo i ten doping 3.
Dzięki, Kamil, dziękuję, dziękuję. No, także pod kątem psychicznym jakiegoś załamania to nie miałem absolutnie. Bo wydaje mi się, że jak jesteś jakimś sportowcem, zawodowcem i dla ciebie walka jest turboważna z punktu widzenia kariery, to taka przegrana pewnie może cię podłamać, bo to jest olbrzymi krok w tył. Ale jak jesteś freak fighterem, który traktuje to jako dodatek do życia, to ciężko się po przegranej załamać. Przynajmniej mam takie nastawienie. To może kwestia tego, kto jaki sobie priorytet narzuca w życiu, nie? Dla mnie priorytetem nie jest bycie najmożliwie najlepszym w oktagonie. To dodatkowa zabawa i sposób na zrobienie pieniędzy.
W każdej walce w oko dostanę? No kurwa, no na razie tak, no ale trudno. <laughs> Czy były palce w oczach? No, żeby było na powtórce widać, no kciuk był w oku. Natomiast no kurwa, no kciuk w oko nie przegrał rundy pierwszej, tak jak niektórzy piszą, to w sensie miło, że mnie bronicie, ale jest to nieprawdą.
Buczek przesyła 4 zł i 85 groszy. Nic się nie stało, Rafałku, nic się nie stało, wracaj do zdrowia Rafcio. PS ja nie jestem profesjonalista, ale mogles chyba się w niego wjebac jak kondychy nie mial, pozdrawiam.
No mogłem, no mówię, no to był taki błąd. A mogę powiedzieć, czemu tego nie zrobiłem.
Mateusz przesyła 2 zł i 91 groszy.
Więc tak.
W końcu wróciła potęga polskiego YouTube'a, pozdro.
Pozdro Mateusz, dziękuję. Ogólnie to, bo w momencie, w którym ja dostałem tym jednym z tych kolan, bo tych kolan było dużo, to ja nie mogłem przez nos oddychać w ogóle. Myślałem, że nos mam złamany. Nigdy przedtem nosa złamanego nie miałem. I nie byłem pewien, w jaki sposób będę mógł się dotlenić, nie mając możliwości oddechu z jednej ze stron. No jak schodziłem na przerwę w pierwszej rundzie, to nie byłem specjalnie zmęczony, bo nie miałem czym się zmęczyć, bo w sumie to nawet ciosów za bardzo nie oprowadzałem, więc siły miałem dużo. Ale przez to, że nosem nie oddychałem, to bałem się, że tlenu może mi zabraknąć. I zawsze w okresie przygotowawczym miałem podkreślane to, że mam tlen oszczędzać, że musimy kurwa siły rozkładać i tak dalej. No i ten. No i to mi chyba za bardzo w psychice w bani siedziało i nie potrafiłem zrobić tego zrywu. Zrobiłem zryw mniej więcej 5 sekund przed końcem trzeciej rundy, a ten zryw powinienem zrobić w połowie trzeciej rundy mniej więcej. No i to był taki największy błąd z mojej strony, tak mi się wydaje.